O, dworek wampirów, jak cudownie. Tylko czeka, żebym to zabrać. Tak bez pardonu. Dobra, smokeły kontynuują swoją podróż życia. Czemu nie? Dobra, smokeły. Dobra, w sumie smokeły już zmerdżuję, bo są już niedaleko. Się kawałek cofniemy, nie ma problemu. A. To chyba tak musimy. No, a w jednej grupie myślę, że większy rozpierdol zrobią. No zombie spoko. Mają nas w zasięgu, a niech wjeżdżają w nas, nie ma sprawy. Poradzimy sobie. Damy radę. Trzymajcie się ramy, to się nie posramy, pamiętajcie o tym. Na tej zasadzie ciężko wyjść źle. A w ogóle Golot jest z przodu, ja to będę musiał naprawić po tej bitwie. Mam nadzieję, że tego nie zapomnę. Właśnie wolałem system w piątce, że w piątce był taki system, że w sumie rozmieszczenie w armii nie miało za bardzo znaczenia, bo gra po prostu potem co przed każdą bitwą nas prosi o rozmieszczenie wojsk. Czyli po prostu krótko mówiąc robi to samo co taktyka w trzecich Heroesach. O, 13 wampirów, jak słodko. Chociaż powiem wam szczerze, że strata tej setki wampirów to tak troszeczkę boli. A pewnie mógłbym tego uniknąć. No ale cóż. A tam jeszcze jadowite pomioty na mnie czekają, to już w ogóle słodko. A z tego co widzę, jeżeli już w tej grze, jeżeli już jakieś właśnie siedliszcze jest, tych wysokopoziomowych jednostek jest już zajęte, to nie musimy po raz kolejny ze strażnikami walczyć, co jest w stosunku do piątki. No i oczywiście co... Dobra, tym razem będę o tym pamiętał. Obiecuję. Nie spartolę tego. Czekaj. Dobra, nie, nawet nie mają dojścia. To dobrze. Dobra, ty ich spal. Ty spryciarzu. Ty spryciarzu. No ale i tak cię sprzątnę. Raz spal kontratak. I temu zaję pod tylca. 4 wampiry i tak wchodzą z Cerberów, więc cacy.
Czekajcie, dobra. Wampiry naprzód damy. I w sumie tak to zrobimy. No myślę, że tak będzie najlepiej działać. Ewentualnie wampiry może bym dał do tyłu. Ale, bo dobra, nie, tak już powinno być ok. Ciekawe, jaką armię ma Malwich. O, wy tu widzicie, wy tutaj widzicie 23 cerbery, ja widzę 4 dodatkowe wampiry. Albo 3. Dobra, wlatuj w nich. Nie ma na co czekać. Albo nie, niepotrzebnie. I cyk. I 3 czy 4. 4. A, bo jeszcze mam ten amulet nekromancji, to on powinien coś jeszcze dawać nam. O, tutaj widzę pełno gargulca. No. Dobra, wezmę tak, wiecie, żeby przeciwnik nie był w stanie. Tak, żeby, wiecie, żeby przeciwnik nie był w stanie tam wejść kompletnie. Znaczy, w sensie, żeby przeciwnik nie był w stanie ich rekrutować dalej. Dobra, walczymy, czemu nie. Pozbądźmy się duchów od razu, żeby nas nie irytowały. Wy w sumie idźcie. Nie powinna wam się stać krzywda. No tak myślałem. W ogóle tam gdzieś na górze są pomioty. Też chciałbym w ogóle zająć ten budynek. O, tam są mianowicie. Tak, mam tędy dojście, więc bosko. A, w sumie czemu? Co nam dawał zwiat? Aha. No, czyli takie średnie. No, ale w sumie mamy większą wizję, co też może się przydawać w niektórych wypadkach. A chcecie, no nie no, staliście mnie na drodze, to teraz będziecie cierpieć, tak? Tak to działa. Nie zrozumcie mnie źle, panowie. Dobra, nie, ty zwaituj.
Chociaż strąćmy jeden oddział chociaż. Ty też zwaituj. A ty defenduj. Do ciebie nie mam jakichś większych planów i ja tego nie będę ukrywał. Dobra, niech ten jeszcze wykona ruch. Dobra, ty się pozbądź tych panów. Ty łup. No i dokończ temat. Fajna jeszcze w piątce była mechanika. Fajna była jeszcze w piątce mechanika, która pozwalała na niewystawianie pewnej części jednostek. To też się przydawało, jeżeli na przykład mieliśmy bitwę z jakimiś strzelcami, wiedzieliśmy, że oni będą strzelać w te niskopoziomowe jednostki, żeby było i ich zabijać sukcesywnie. Więc na przykład możemy sobie schować je, żeby nie brały udziału w armii i wtedy wiadomo. Tu nie byłem chyba. Dobra, kto tu jest? Dobra, dawać ich. Jak już wszystko niszczymy, to niszczymy wszystko. Dobra, wlatuj w nich. Nie ma na co czekać. Dziewiątkę zniszcz. No, ty też w dupę ich ugryź czy coś, nie wiem. No, misklik, trudno. Pamiętacie czasy, jak misklik kończył się wczytywaniem stanu gry? Nie tym razem. Czy która jest godzina? No, 23 mogę, bo generalnie dzisiaj jest niedziela, więc jak już będzie po północy, to będę miał troszeczkę utrudnione zadanie. Oj, tu jest chyba Malwich. O Boże, nie, nie. Boże, ty przenajświętszy. Nie, to ja muszę się cofnąć po posiłki, bo ja... No. Bo ja raczej zderzę się tutaj ze ścianą. A wal ich na ryj już. Dobra, w tych strzelaj. Ty daj waita. Ty zlikwiduj duchy. No dzięki, mordo. Brawo. Jestem z ciebie dumny. Dobra, ty tego, a smokę zabiję tą dwójkę. Albo nawet nie. Szkoda, że wampirów z tego, ale zawsze jakieś tam śmieciowe punkty doświadczenia wejdą. Dobra, ja muszę pozabierać to wszystko, bo on pewnie będzie się rekrutował, śmieć jebany.
Tak, to chyba to w tej armii jest chyba Malwich, ponieważ jak widzicie, on nie może, nie podbił do nas, więc ja mam podejrzenie, że on właśnie... Dobra, pora na masową rekrutację, bo musimy po prostu już wyciągać wszystko, co mamy. Szkieletornia. Do piachu. Do piachu. Super, to mamy. Pomioty jak najbardziej. Szkieletornia. A i wy, i pach. Pomioty nie. No i zaraz odzyskamy te wszystkie szkielety, które straciliśmy tak w zasadzie. To jest chyba nasz startowe miasto. Już chciałem powiedzieć zamek, ale się ugryzłem w język. Bo generalnie powiem wam szczerze, że ja nie jestem zwolennikiem, żeby nazywać miasta zamkami, mimo że tak się przyjęło już w etymologii graczy, żeby nazywać je zamkami, ale weźmy takie tam trójkę, gdzie to się w sumie narodziło, gdzie jedno z miast nazywało się zamek. No to tak troszeczkę kicha. Dobra, ja muszę odwiedzić targowiszcze. Targowisko. Nawiązania do Castlevanii, yeah. A w sumie nie rozumiem, dlaczego ja się krępuję ze sprzedawaniem tego, skoro już te surowce do rozbudowy, jak już te miasta są porozbudowywane i tak no niespecjalnie potrzebne są. Dobra, cyk, cyk. Dobra, jeszcze więcej. Trzeba sprzedać, bo już mi zależy, żeby zebrać wojo i tam po prostu uderzyć w niego całą siłą po prostu. Złoto. Siarka. A już sprzedaj wszystko. Chyba już nie będziemy mieli więcej diabłów do rekrutowania. A nie, będziemy mieli, bo jeszcze mam... Ja pierdolę, ale ze mnie naleśnik. Bo tam jeszcze w siedlisku. Dobra, to tutaj tylko tyle, bo mogą być jeszcze jakieś smoki, a smoki chyba są na siarkę. Z tego co pamiętam. Znaczy, tfu, na rtęć. Dobra.
Słodko. No jeszcze tu. A nie, one... A, no to no skaszaniłem. Trudno. Się potem to naprawi. Chociaż ja już wszystko posprzedawałem. Za siarkę się... Nie, za rtęć się wymienimy. Tak, za rtęć. Dobra. Ile chcesz? Po jednym? Czy po dwa? Po dwa, dobra. Dobra, będzie brakowało dwóch smoków, ale chyba jest ok. Dobra, i to jest to miasto. A nawet nie szkodzi, bo i tak musimy czekać. Dobra, utwórz karawany. No nie, no nie wytrzymam zaraz. Czyż to jest jakaś abominacja? Dobra, trudno. Po staremu w takim razie przetransportujemy te wojska. A póki co to ja poczyszczę tutaj trochę więcej. Szkoda tylko, że stracę na tym w chuj czasu, a ten chuj pewnie zdąży się dorekrutować jeszcze. Przepraszam, jestem głupi. Ja się do tego przyznaję. Dobra, zrobimy tak, że po prostu będziemy łazić od miasta do miasta i będziemy czyścić drogę w ten sposób. Albo nie, czekajcie, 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 wpadłem na lepszy pomysł, wpadłem na lepszy pomysł. Bo może to faktycznie zadziała. Dobra, czy w tym mieście tak nie bardzo możemy, bo mamy gdzieś pewnie jakąś blokadę przez wojska przeciwnika. To w takim razie spróbujemy w innym mieście to zrobić, tak? Chociażby w... Który... Dobra, to jest bliżej. Spróbujmy w tym zrobić karawany. I tu już jest inna rozmowa. Widzicie? I tu Haron. I tu już nie możemy. Czyli stawiałbym, że blokada jest... Dobra. To w takim razie udajemy się do Haron. Czekajcie, które to... To jest startowe nasze Haron, tak? Dobra, no to w takim razie próbujemy w tym mieście spróbujemy stworzyć karawanę z Haronu. Dokładnie, czyli blokada jest gdzieś pomiędzy tymi miastami. No to już wszystko wiemy.
No dobra, no to w takim razie... Dokładnie. To pewnie te skurwywije zablokowały mi karawanę. Dobra, to się doigrają. Niestety mam szkielety, które i pomioty, które będą spowalniać to pewnie jak się tylko da. A ty, Goldot, w sumie i tak musisz... A nie, ty czyś dalej. Żeby przeciwnik, jak zapewne wiecie, za dobrze nie miał. Żeby się po prostu zesrał. A tam ma surowce, ale ja nie wierzę, żeby on nie miał już rozbudowanego wszystkiego. O, widzicie, teraz ma 50 smoków. Zajebiście, nie? Ale spoko, ja prędzej czy później będę miał takie siły, że ich po prostu zmiotę. Dobra, walczymy. Nie ma, że boli. Ty tego zdmuchnij. Liczyłem na to, że się rozbijesz w kontrataku, ale zapomniałem, że ty negujesz kontratak. Ale nie szkodzi. To tylko spowolniło twoją agonię. Dobra, czego chcemy? Przyzwanie. Dobra, dajmy na to, że to i dajmy na to, że to. O, jestem arcymagiem. Zmieniła mi się jeszcze klasa, ale śmiesznie. A, tu klucznik jest potrzebny. Który pewnie jest gdzieś tutaj albo gdzieś wyżej. A, to wiecie co, to w sumie może poszukam jeszcze tego klucznika. I tak muszę czekać na posiłki. Bo ja z tym, co mam, go w życiu nie pojadę. Znaczy, nie, może go pojadę, ale to byłoby no cholernie trudne. A, dobra. Wy? Nie bać się. Spierdalać. No i mamy odblokowaną trasę. Fajnie. A stamtąd już chyba powinniśmy na luzie sobie karawaną się zabrać, nie? Chociaż kurde 3 dni, to ta czas tak leci po prostu, że to załam... Dobra, zabierz już co tam możesz. Wiecie, tak, żeby za dobrze nie miał. Żeby pamiętał o mojej obecności. Gnojek.
Dobra, jesteśmy. Musiałem przerwać nagranie na chwilę. Jesteśmy w trakcie bitwy. Ale to jest taka, wiecie, kolejna bitwa pod tytułem, że jakieś tam neutralne się ciapają. Dobra, stratę jednego wampira to myślę, że jakoś przebolejemy. Bo marszałek nie pomyślał. Ale trudno się mówi. Nie no, raczej jeden wampir wątpię, żeby mi go odmienił tak mocno losy. Dobra, czyścimy. Tutaj pomnik głupoty gracza seledynowego. Dobra. Teraz robimy tak. I dobrze. I teraz to miasto. Zrekrutuj co się da. Odwiedź szkieletornię. Fajnie, że jest darmowa. I mamy wpis do szkieletów. Oj tak. Przypominają mi się te piękne czasy po prostu. O, widzicie, z tego miasta już możemy karawanę utworzyć. Dobra. A teraz jeszcze chciałbym zobaczyć te miasto moje podziemne. O tu. Czy już możemy tworzyć karawanę z jakiegokolwiek miejsca? Nie możemy. No dobra, spoko. No to w takim razie to było to miasto. To my musimy w takim razie zbadać przyczynę, dlaczego nie możemy. Pewnie jakiś cieć blokuje. Przemierzymy całą drogę i chyba, że to jest błąd, że nie można do podziemi sprowadzać. Że wiecie, że karawany nie mogą się pomiędzy powierzchnią a podziemiami przemieszczać. Powiem wam szczerze, że to byłoby mega słabe, gdyby tak to faktycznie działało. Ja w tym czasie Goldotem po prostu pozbieram to, co jeszcze mogę. Ale dygnij po wampiry przy okazji, czemu nie? No, to jak ja wspominałem, to ja w tym czasie po prostu już Dobra. A, no tak myślałem. Pierdalać. Dobra, teraz zobaczę, czy mogę. Dalej nie mogę, czyli ktoś tam jeszcze blokuje. Cholery można dostać. No i dochodzimy do elementu, w którym będę głównie... Dochodzimy teraz do takich... Dobra, wchodzę fajnie. No i zobaczmy, czy to na tym odcinku jest blokada? Nie. Nie wiem, może tu chodzi o to. Ale też wątpię, no bo raczej w moich wojskach nie ma Malwicha, żeby nie mógł, kurde. Dobra, walczmy. Chociaż w sumie chyba zacznę im powoli odpuszczać, bo już mi się... No fajnie. Bo już mi po prostu powoli nie chce z nimi boksować. Te walki, no szczerze mówiąc, nie są wciągające w żadnym stopniu. Dobra, chciałbym mieć znowu setkę wampirów. Czy uda nam się to osiągnąć? Oto jest pytanie. Pytanie dnia. O, i przy okazji zmerdżuję wojsko. A, tak myślałem. Tak myślałem, że jeszcze na tej ostatniej prostej ktoś blokuje.